Witajcie. Dzisiaj tak krótko opowiem o takich dwóch rodzajach reakcji na sytuację problematyczną i ten dzisiejszy materiał on będzie pewnego rodzaju przypomnieniem, ponieważ pamiętam, że jakiś czas temu, pewnie z dobre dwa lata, przy okazji poruszania jakiegoś zagadnienia tematycznego przytoczyłem ten przykład, o którym dzisiaj opowiem. Natomiast ponieważ temat jest praktyczny, żywy, cały czas aktualny, to postanowiłem <laughs> nadra- nagrać właśnie odrębny materiał o tym, co też <laughs> dzisiaj czynię. To jest taka opowieść, którą ja usłyszałem dobrych kilkanaście lat temu na jednym ze szkoleń i ona wtedy do mnie trafiła taką swoją właśnie <laughs> prostotą przekazu, pewną uniwersalnością. No i tak sobie ze mną została i tak już w różnych miejscach też, też dalej ten przykład niosę. I tak jak powiedziałem, jest to opowieść, która ma nam uzmysłowić, no właśnie, w której opcji, czy, czy w której grupie ludzi bardziej się odnajdujemy, tak? No i przejdźmy już do, do sedna sprawy. Opowieść jest o tym, że wyobraźcie sobie, że idziecie sobie przez życie i napotykacie problem, tak? I taki jest początek naszej wypowiedzi, naszej opowieści. I e, jak będzie wyglądała reakcja numer jeden, tak? Jeżeli jesteście osobami z tej pierwszej grupy, które tak reagują, to pewnie odnajdziecie się w tym opisie. Reakcja numer jeden mniej więcej wygląda tak, że ok, widzicie, tak, pierwsze co robicie, to na poziomie semantycznym nie nazywacie tego problemem. Problem to jest takie ciężkie słowo, ono ma, ma swoją gęstość. Możecie powiedzieć, no dobra, jakaś sprawa do załatwienia, niektórzy powiedzą <laughs> jakieś wyzwanie, czy używając bardziej tego współczesnego języka, jakiś challenge. Okej, zakasamy rękawy, bierzemy się do roboty. I zobaczcie, że to już sprawia, że z innym nastawieniem mentalnym zabieramy się za tę sprawę, co sprawia, że inaczej będziemy korzystać z zasobów, które posiadamy i co sprawia, że zupełnie inaczej my sobie jakby, można powiedzieć, <laughs> kalibrujemy naszą, naszą podświadomość do, do poszukiwania rozwiązań. No i jak to może wyglądać? No może wyglądać tak, że no to podejmujemy jakiś wariant rozwiązania tej sprawy, nazwijmy go sobie wariant A.
No, załóżmy, że wariant A okazuje się nieskuteczny, no to pewnie rodzi to pewną frustrację, tak, no ale, ale wiemy, że emocje to w zasadzie informacje i że one są paliwem do działania, w związku z tym my tą frustrację bardzo szybko zamieniamy w poszukiwanie kolejnego wariantu. Będzie to wariant, nazwijmy go sobie B. No załóżmy, że B też okazał się nieskuteczny, no ale postępujemy analogicznie w myśl takiej zasady, no okej, to, że jeszcze tego nie, nie zrobiłem, albo to, że jeszcze nie znalazłem sposobu na, na to, jak to zrobić, to nie znaczy, że tego sposobu nie ma, ja go po prostu jeszcze nie znalazłem, ale wierzę, bo na tym etapie to pewnie właśnie jest jeszcze kwestia wiary, wierzę, że znajdę, tak? Chociaż niektórzy mówią wiem, że znajdę, bo mają już takie doświadczenie w, w, no właśnie w załatwianiu tego typu spraw, że, że wiedzą, że, że są skuteczni, tak? I, i że sobie poradzą, tak? Wiedzą po prostu, ma, mają to już w doświadczeniu, a, a niekoniecznie w sferze wierzeń. No i załóżmy, że z takim nastawieniem mentalnym wymyślamy wariant C. Wariant C okazuje się być skuteczny. Rozwiązaliśmy tą problematyczną sytuację, tak? E, idziemy dalej i teraz jesteśmy bogatsi o wiedzę i o doświadczenie, że tego typu sytuacje rozwiązuje się wariantem C. I to w skrócie są e, reakcje ulokowane w tej jednej, że tak powiem, grupie ludzi, którzy tak właśnie reagują. Druga grupa ludzi reaguje nieco inaczej. Początek mamy taki sam. Idziemy sobie przez życie, napotykamy problem. I pierwsze, co się dzieje, co jest znaczącą różnicą między tą reakcją opisaną przed chwilą, to jest to, że chwytamy się za głowę i mówimy: ja pierdzielę. Po prostu, jak ja to zrobię w ogóle? Ja pier... No znowu po prostu, ciągle piach w oczy. Po prostu co, co by tam się człowiek nie ruszył, to ciągle, kurczę, coś musi pokonywać. Ja już mam dosyć, mi już się nie chce. Zobaczcie, nawet jak ja to tak mówię trochę sztucznie, to zobaczcie w ogóle, jak te słowa wpływają na nasz mental, jak one wpływają na nasze nastawienie, tak, że ja spotkałem jakąś sytuację, która wymaga ode mnie jakiegoś zaangażowania, czyli jest w jakimś sensie trudna, natomiast no zamiast ja się dobrze przygotować do tego, to, to ja sobie jeszcze wpierdziel spuszczam tak naprawdę. To ja się teraz tak potłukę, <laughs> to może lepiej to zrobię, tak? No widzicie um, pewne zaprzeczenie logiczne, tak? Takiej postawy, no ale, ale jednak tak często robimy, tak? Czyli najpierw jest ten taki lament związany ze spotkaniem tej problematycznej sytuacji. No i potem no, z takim nastawieniem mentalnym, zgoła innym niż to opisane przed chwilą, próbujemy no właśnie jakoś to rozwiązać, ale z absolutnym niedowierzaniem, z takim brakiem wiary, z brakiem siły. No i wymyślamy wariant A. No i wariant A my już wiemy, że jest nieskuteczny, tak, bo wiemy na podstawie tej, tej pierwszej sytuacji. Oczywiście jak wariant A okazuje się nieskuteczny, to jest to woda na młyn do dalszego napierdzielania siebie, tak, czyli dalej będziemy właśnie mówić, kurczę, po co ja w ogóle, ja wiedziałem, jak ja się wezmę, to i tak, i tak gówno z tego wyjdzie i no i tak można by dalej lamentować. I jak już tak odpowiednio się w cudzysłowie zmotywowaliśmy, no to i to jest kluczowy moment, co robimy? Robimy wariant A. I znowu się <laughs> napierdzielamy, ponieważ znowu nie rozwiązaliśmy sytuacji i możemy tak bardzo długo krążyć wokół tego wariantu A, nie widząc drogi wyjścia. Eee, I to jest, zobaczcie, taka krótka opowieść, eee, a my rzeczywiście potrafimy tak postępować w życiu, że my potrafimy tak, e, niby szukamy różnych rozwiązań, ale jak sobie tak popatrzymy praktycznie, to się okazuje, że my najczęściej próbujemy używać jednej strategii. Ja pamiętam, że jak nagrywałem kiedyś materiał, w którym też o tym opowiadałem, to chyba użyłem takiego przykładu związanego z komunikacją w związku. Nie wiem, że załóżmy, że mamy partnera, partnerkę, która, nie wiem, robi bałagan w domu, załóżmy, nie? Albo mamy partnerka, partnera, partnerkę, partnera dotkniętego problemem uzależnienia. Można sobie wstawić to, to, co do Was bardziej przemawia. No i dwoimy się i troimy, żeby jakoś wpłynąć na niego, żeby tyle nie bałaganił, albo żeby przestał pić, czy tam zażywać to, co zażywa, albo żeby ograniczył to, co tam zażywa, żeby poszedł na terapię. No i co robimy? No, próbujemy go prosić, tak? I, i, i uważamy, że to jest jeden wariant, no ale prośby nie przynoszą rezultatu. No to próbujemy go szantażować, ale to też nie przynosi rezultatu. Uważamy, że szantaż to jest jakiś drugi wariant. No to próbujemy mu grozić, że odejdziemy, że się rozwiedziemy i tak dalej, nie? E, to też nie przynosi rezultatu. No to próbujemy, nie wiem, krzyczeć na niego, tak, i jakoś agresywnie wpływać. To też nie przynosi rezultatu. No to próbujemy jakoś go zmanipulować i jakoś mu makaron na uszy nawijać. I mamy, zobaczcie, miesiące czy lata lecą, mamy taką frustrację wynikającą z tego, że ja tyle przecież zrobiłem, a tak naprawdę wszystko to, co ja wymieniłem, można wrzucić do jednego wora. Próbowałeś używać komunikatu werbalnego do wpłynięcia na tą sytuację i to jest cały czas jeden wariant. A tu można próbować jeszcze inne, pozawerbalne, behawioralne, tak? Można próbować podziałać na to, tak jak ja lubię, czyli okej, Zamiast wpływać na partnera, co najczęściej jest skazane na porażkę, no to mogę próbować popracować ze sobą i swoimi schematami, bo z jakiegoś powodu ja jestem tutaj w takim związku, gdzie to się dzieje. W związku z tym zamiast gadać ciągle i coś tam robić, pójdę na ustawienia i, i zobaczę, jaka dynamika tutaj mi się pojawi, a ja jestem przecież elementem tego sprzężenia zwrotnego z tym moim partnerem, tak? No to zobaczę, jakie to przyniesie rezultaty, tak? Jakie nie wiem, ale będzie to coś innego niż ciągłe gadanie, tak? Czyli zobaczcie, e, zobaczcie inaczej, popatrzcie sobie, w której grupie się bardziej odnajdujecie, tak? Czy, czy bardziej tutaj w tej grupie pierwszej, gdzie po prostu widzicie, że życie generalnie jest pełne wyzwań, no i jak się jedno skończy, to pewnie pojawi się prędzej czy później inne, no, no takie to jest i po prostu do tego stajecie jak osoby dorosłe, tak, które, które mają świadomość tego, że, że tak po prostu jest. Czy, czy bardziej stoicie w tej takiej pozycji ofiary pod tytułem ola Boga, znowu coś w ogóle, jakie to życie jest trudne i ciężkie, nie? Bo, bo zobaczcie, że my możemy wybierać w pewnym sensie te postawy, chociaż one też są nam wdrukowane, tak? Ale możemy sobie uświadamiać, w jakiej postawie ja jestem względem sytuacji problematycznych i możemy pracować nad tym, że jeżeli jestem w tej drugiej, no to wybierać tą, która nam bardziej służy. Tak? I, i, i na koniec tylko taka krótka e, znowu przypominajka, że zobaczcie, że nasza podświadomość, ona nie, nie waloryzuje, co jest lepsze, co gorsze, co dobre, co, co złe, tylko ona w pewnym sensie patrzy na to, na co my patrzymy przy anturażu jakichś wyrazistych stanów emocjonalnych, tak? Jeżeli ja patrzę na problem i mam wokół tego mnóstwo emocji, no to podświadomość uznaje, on potrzebuje więcej tego. I tak nas <laughs> wewnętrznie organizuje, żebyśmy mieli więcej problematycznych sytuacji, tak? Jeżeli my mamy główny fokus nie na problem, tylko na rozwiązania, to podświadomość tak nas organizuje wewnętrznie, tak? Że okej, no to on chce jakby mieć tutaj większą możliwość pozyskiwania rozwiązań, to nas zupełnie inaczej programuje wewnętrznie, tak? I ostatnie zdanie w tym temacie, tak? Ja bardzo lubię powtarzać, jak spotykam problematyczną sytuację, jakąś trudną, gdzie na ten moment nie widzę, jak ją rozwiązać, to ja <laughs> lubię mówić, nie wiem na teraz czy na dziś, jak to rozwiązać, ale wiem, że się da.
Tak? I to, co powiedziałem po drodze, to, że nie widzę rozwiązania, to nie znaczy, że go nie ma. Tak? I z tym zakończę ten dzisiejszy materiał. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, hej!